Witajcie. Dziś, dziś jestem w grze z pralkami, yy, a w zasadzie yy, w grze yy, mojego kolegi. Yy, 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 jestem w grze. Dziś jestem teraz w grze yy, mojego, mojego kolegi, który jest tutaj forever. No i, i gram ogólnie sobie z kolegą z klasy teraz właśnie z nim w tą grę i i, i, i testujemy sobie pralki. O, jak widzicie, Silfa, y, pralka Silfa wyskoczy, wyskoczyła błąd F dwadzieścia trzy, no nie, nie wiem, co się stało. To musiał się kolegi spytać, co to za błąd, bo nie wiem. Już tu wywaliło. Ale włączymy w niej tryb serwisowy. <clears throat> Pokażę wam też, jak przynajmniej jak włączyć ten tryb serwisowy. No ogólnie umiem korzystać już z narzędzi, z tych toolsów. A tools to z angielskiego to są narzędzia. To, to nic innego jak to nic innego jak narzędzia. Sprawdzę jeszcze tylko, czy można czy można wyjąć coś można wyjąć ogólnie. Oj, nie, zacząłem siebie. Chyba nie, chy, chyba, chyba tej się nie da. <laughs> Głowę mi tylko robię, jak widzicie. Nieźle. Dobra, słuchajcie. Spróbuję tak powiedziałeś, może się uda, ale, ale nie wiem, czy w ogóle w tej można, bo tak nie gram. O Boże. Powiem wam, że nie, w tej, w tej, w tej, w tej się akurat nie da, niestety. No szkoda, no. Bo w niektórych pralkach się da. To wam potem pokażę. Ja tylko muszę napisać do kolegi właśnie ten. Więc... O! Pojawił się błąd. F dwadzieścia dwa wywaliło. No, pojawił się błąd, no nie wiem, czy widzieliście, dobra. Pojawił się F dwadzieścia dwa. No, na drzwi otworzyć. <laughs> Nie wiem, czemu tak się dzieje, no. O, się włączyła jakaś Silfa. Bo została włączyła. A kolega oczywiście sobie sobie buduje jakieś pomieszczenie. Napiszę do niego ogólnie. Także jak coś tam będzie ten, no, nie wiem, czy może być chciać klawiaturę.
O. Kolega się wita właśnie z wami. Ze mną i przy okazji z wami. Nie da, tu jeszcze jest indesit skordowany. O, tam kolega z, z tyłu. Nie, nie, nie wiem, czy jej tył chyba rozbiorę jej. Ale nie, <laughs> bo zobacz, co się dzieje. Może potem cała psuje. Bo amortyzatory można wyciągnąć z niej. A bo wiem, bo... A, y, a, a, znaczy chyba w tej się nie da wyjąć amorów. Amor, amortyzatorów w sensie, wiecie, o co mi chodzi. A, inde, a index bliżej, no jakoś nie wyleciała, jak zobaczę z tyłu. Jakoś się koło prawa jeszcze trzyma. Amortyzatory chyba jeszcze mam amortyzatory. Ku, kurde, zobaczcie, zobaczcie, co się, co się z nią stało. Wyleciała. <laughs> Może, może zdejmiemy amortyzatory, <laughs> jak się uda. <laughs> Czekajcie, co to jest. Jezu, nie, silnik wyciągnąłem. Nie, ja jej chyba silnik wyciągnąłem. Jeszcze coś odczepiłem jej. Jezu. Ej, silnik wyleciał. Nie. Nie, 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 co to było. Nie, to nie był chyba silnik, ale nie, to, to jakiś termostat to jest, nie wiem. Nie, to, to, to nie było to. Dobra, to wyłączymy, bo ogólnie... Bo, bo S P się musi trochę rozpędzić. Włączymy ją? Czy nie włączymy jej? Powiedzcie mi. Ogólnie to... Słuchajcie, tak ogólnie wam powiem, że jak chodzi o tą, jak chodzi o tą tutaj pralkę, o, o tą tutaj pralkę, no to ona ten, to, to, to jest pralka taką, jaką ja mam. Nie wiem, czy jak słychać, ale to jest, a to jest pralka, którą ja mam właśnie. Ta tutaj, tą, ta, która właśnie, żeby pralka skończyła? Nie wiem, skończył. Tutaj się kończy trochę. To jest jakaś Elin pralka.
Tutaj jakaś kończy, e, tutaj L G kończy szesnaście minut. Potem, że potem jak skończy, to nam to sprawdzę e, ten jej tryb serwisowy, czy będzie działała. Muszę jeszcze coś tak po tych pralkach zobaczyć. Wszystkie odpalone pralki. Łazienka na czterdzieści zero. Dobra, no to było. Ja będę się maksymalna, a to będzie teraz. Dobra, dobra. Nic nie. O, widzicie, to ogólnie trzeba tak na to da się nie da się jeszcze. Jest druga opcja, możecie sobie jeszcze zrobić taki jak, nie wiem, chyba czas? Czas chyba. Ja go się sobie czas, tak? To jest chyba czas, no. To czas to było. I to jest taka dalej drabina. Mam, mam nadzieję, że nie wlepnie. Bo jest taka fajna y, jakby opcja, że, y, że, że wy w grze, że wy możecie w grze y, przechodzić sobie tutaj do menu, tak jak widzicie na moim ekranie. Y, to jest menu więcej. Y, I, i macie coś takiego jak impreza i impreza to ogólnie no, no to jest takie ogólnie się czat otwiera, no i i to ogólnie e, i tu ogólnie tu, tu, tu możecie sobie, sobie pisać do, do, do właśnie znajomych. Ja chciałbym pomniejszyć, bo żeby się wyśniło. I, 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 i żeby wyrobić, żeby wyrobić to, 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 to trzeba teraz klikać na, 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 na programatorze. Tyle razy, ile się chce. Ja nie wiem, czy ogólnie pokazuje tej prędkości.
Robimy na maksa będzie. Nie, to chyba tysiąc sześćset obrotów to dużo chyba. Na razie włączyłem, bo, bo, bo się spalił kurza. Coś spalił, je. Co ja powiedziałem, że, że mi się kurza. Wczoraj, wczoraj grałem właśnie z kolegą w grę i, i myślałem, że mam kurza. Idę zobaczyć, jak tam kolega. Ja cię, ale się napracował. Daję na maksa. To że nie pokazuje dziwne, nie wiem. O, tu, tu, tu.
To, to, my, to my już za chwilę będziemy kończyć tą grę. Czy będziemy za chwilę gra, y, za chwilę będziemy kończyć, bo już piętnaście minut. A to jeszcze, a, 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 a tu, a, a jeszcze to troszkę zapomniałem. I zobacz teraz. Zobacz, jaki skok. Salto zrobiła. <laughs> Chyba dość spore salto. I tyle. O, dołączył. Dołączył mój znajomy. Znajomy kolega. Z nim właśnie.
<laughs> Powiem wam, że... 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 O, y, mam admina. <laughs> Ale kolega zrobił ten... <laughs> Fajny. A, no. No i... Y, no i co no. Jak, jak, jak będzie też coś ciekawego, to tam ogólnie, no tam te, te naj, najciekawsze moment, momenty to wam też przedstawię. Ale już... No już po prostu... Fi, fi, film już będę kończył. Więc... Więc, więc... Więc na razie i do następnego. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału. I, i do następnego filmiku.